Nic tego warta, nic się nie zmieniło. Radośnie, co przetańczymy razem całą noc. Orkiestra nie oszczędza sił, widać zresztą. Już kołej brakuje tchu, wcale nie. I razem. Będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. You better come home, Speedy Gonzales, away from father you know. Stop your drinking. Speedy Gonzales, come on and leave me all alone. La la la. Nie dajmy się też zwariować, a gdy jest naprawdę źle, pod dach przyjaciół się schowaj i ten toast z nami wznieś. Za młodzi na sen, za starzy na grzech. Wypijmy przy stole za błędy na dole, by ich było mniej.
Ogłosiła w roku 1951. Także proszę sobie policzyć, ile to lat temu było i ile my mieliśmy wtedy lat. Henryk Harucki. Kolejnym wyróżnionym był Mieczysław Żelaznowski. Zapraszamy tutaj na środek. Klemens, proszę, tu się nie wstydź, tu naprawdę tylko dają.
To była drobna pomyłka w godzinach na zaproszeniu. Zamiast 17 to myślałem, że to 7 i tak się stało. W przyszłym roku już będę 2 godziny wcześniej. Proszę Państwa, super okazja. Co prawda tylko raz w roku, ale czas tak szybko leci, że dopiero byliśmy, już jesteśmy znowu. Dobrze, że wszyscy w zdrowiu, w humorach. Dobrze, że każdy może wypić odpowiednią ilość. Tutaj wielu z kolegów znam, że jeszcze na rowerze śmigają dość zdrowo i oby tak dalej było, a ci, którzy nie, to niech rozpoczną, bo przecież to jest brać kolarstwa tutaj, także tak powinniśmy. Świata.
No i cóż, oby nam się fajnie bawiło dzisiaj i rok szczęśliwie minął. Tak, i teraz chciałbym przekazać, są to 3 kalendarze najnowsze, olimpijskie. I chciałbym je przekazać mojemu koledze z Olimpiady Monachijskiej, Edkowi Barcikowi. Tam zdobyliśmy srebrny medal w drużynie.
Nie daj się też zwariować, a gdy jest naprawdę źle, pod dach przyjaciół się schowaj, ten toast z nami wznieś. Za młodzi na sen, za starzy na grzech. Wypijmy przy stole za błędy na dole, by ich było mniej.
W ogrodzie rosną porzeczki i w tym roku z tych porzeczek zrobiłem wino i chciałbym jedną butelkę przekazać trenerowi Mieczysławowi Żelaznowskiemu. Jest. Na nalepsze jest napisane: kocham kolarstwo, kocham na rowerze. I nazwisko, także trenerze. Żyj nam 100 lat. Drugą butelkę, którą dzisiaj przywiozłem, chcę przekazać kolarzowi, który jeszcze ja tego roweru nie widziałem, a on już odbierał na placu kiedyś 1 maja pod lwami z moim bratem. Ten rower wisiał w akademiku na Próchnika dość długo, a w styczniu, kiedy przyjechałem do Dolmelu, to pewnie był listopad, styczeń, w tym czasie ten rower wisiał, w styczniu jak przyjechałem, miałem wręczone, a z kolegą kolarzem, od którego się na początku uczyłem i który mi mówił, jakie kolarstwo jest trudne, bo ja przecież wcześniej nie byłem kolarzem. Kaziu Polańczyk, ciebie, o tobie mowa. Kaziu, dzięki ci za te wszystkie lata, za co żeś robił.
Proszę Państwa, teraz chwila dla fotografów i tak jak mówię, proszę zapamiętać.
I nocą po słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens.